Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj przetestujemy sobie najnowszą edycję świątecznego kalendarza. Zobaczymy, co kryje się w środku. Maksymalnie można wygrać dwieście tysięcy. Zobaczymy, ile nam się uda wydrapać. Trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę, kto może, to podbija. Ja otwieram paczuchę i za chwilę jestem. Ok, zaczynamy, słuchajcie, zdrapeczka z numerem jeden i szukamy, szukamy gwiazdy. Oprócz tego jeszcze tutaj mamy, tak jak zawsze, bo tu się nic nie zmieniło, mamy trzy takie same kwoty mieć. Ewentualnie tutaj musimy znaleźć symbol głowy Mikołaja i wygrywamy przypisaną kwotę. No ale zaczynamy, nie? Zaczynamy, szukamy gwiazdy. Jedyneczka, bałwanek, dwójka, bęben, trójka, świeca, czwórka, kominek, piątka, skarpeta, szósta, skrzat, siódemka, sople, ósemka, anioł, dziewiątka, rękawica, dziesiątka, kożuch, jedenastka, kula, dwunastka, stroik. Aha, bo tutaj mamy siedemnastkę, ale dobra, nie po kolei, ale nie ma nic. E, czyli jest trąbka. Tutaj mamy szyszki, mamy ciuchcie, choinkę, renifera, karty, dzwonek, a my szukamy gwiazdy. Lizak, czapka, sanie, łyżwa, piernik. Tutaj musimy mieć trzy takie same sym-, te kwoty, ale by były, by było trzysta, nie? Ło, to by było pięknie. Czy to możliwe? No zobaczcie, tutaj też, kurde, dziesięć, tu jedno zero więcej. No i tutaj mordka Mikołaja, a jest sweter, czyli pierwsza zdrapka jest pusta. Ok, zdrapka z numerem drugim. Zdrapka z numerem drugim. Bałwanek, skarpeta, trąbka, szyszki, piątka, renifer, bęben, e, anioł, choinka, dziewiątka, stroik, dziesiątka, czapka, jedenastka, kula, dwunastka, kożuch, trzynastka, rękawica. No to jedziemy tak, bo to tak trochę... No na razie, widzicie, gwiazdy nie ma. Wszystko jest, ale nie ma gwiazdy. Rękawica, dzwonek, łyżwa, sanie, lizak. Jedziemy dalej. Trzy identyczne kwoty.
sto pięćdziesiąt, no niestety, widzicie. No i w bonusie prezent, ale ten prezent nic nam nie daje. No dobra, trzecia zdrapa w takim razie. Trzecia zdrapa. Trąbka, kożuch, lizak, bałwanek, świeca, kula, dzwonek, łyżwa, anioł, renifer, sanie, ciuchcia, szyszka, kominek, czapka, skarpeta, bęben, choinka, karty, skrzat, sople, piernik, rękawica, stroik, czyli nic tutaj nie ma. sto pięćdziesiąt, to też na razie widać, że no nie, nie ma. A tu i też nie ma, czyli trzecia pusta. Trzecia pusta. Czwarta zdrapa. Szyszki, sanie, czapka, kominek, łyżwa, skrzat, karta, bałwanek. No w dalszym ciągu widzicie, no nie ma tej gwiazdy, o którą tak bardzo nam chodzi. Dzwonek, skarpeta, ciuchcia, choinka, kula, świeca, rękawica, aniołek, sople, stroik, lizak, trąbka. Tysiąc, tysiąc, dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, no znowu nic. I tutaj zobaczcie, czwarta zdrapka po kolei i nic. Piąta zdrapka, lizak, sople, anioł, czapka, sanie, bałwan, łyżwa, świeca, kartka, dzwonek, trąbka, bęben, stroik. W dalszym ciągu nic. Rękawica, piernik, skrzat, szyszki, ciuchcia, choinka, kula, skarpeta, kominek, kożuch, renifer. trzysta, trzysta. I niestety nie ma, a tu też nie ma. Zobaczcie, piąta zdrapka pod rząd pusta. Hmm. Łyżwa, szyszki, czapka, ciuchcia, kożuch, rękawica, dzwonek, świeca, sanie, piernik, lizak, skarpeta, trąbka.
Dalej nic. Anioł, bałwan, skrzat, kominek, stroik, bęben, choinka, renifer, karta, sople, kula. Co tu mamy? dziesięć, trzydzieści, pięćdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia. No też nie ma nic. I tutaj zobaczcie. Szósta zdrapa pod rząd. Nic. Siódma zdrapa. Stroik, karta, kominek, piernik, łyżwa, skarpeta. Jest gwiazda. Pierwsza gwiazda. Zobaczcie, tak wygląda gwiazda tej naszej nowej edycji. Czy jeszcze jakaś gwiazda wpadnie? Dzwonek, skrzat. Jedna gwiazda. Co to jest? Kurde, jedna gwiazda, nie? No zobaczcie. Okej. Znowu tutaj nic. Tutaj też nic. A gwiazda, ile daje nam gwiazda? Gwiazda daje nam dziesięć złotych w siódmej zdrapce. Mhm, okej. Dobra, czyli ósma zdrapka teraz. Trąbka, łyżwa, renifer, kartka, stroik, rękawica, kula. Jest gwiazda, zobaczcie, czyli mamy obok siebie, obok siebie sanie, skarpeta, choinka, szyszka, bęben, świeca, skrzat, kominek, kożuch, lizak, ciuchcia, dzwonek, piernik, czapka, bałwan. Tutaj mamy co? dwadzieścia, dwadzieścia. No to też nic nie ma. Tutaj też nic nie ma i ta jedna gwiazda daje dziesięć złotych. Ja nie mogę. Tragedia, powiem wam. Z szyszki, anioł, sanie, kominek, renifer, skarpeta, łyżwa, ciuchcia, bałwan, świeca, rękawica. Tu nie ma nic tego, co potrzebujemy.
Ale jazda. Jak dobrze pamiętam, to w tamtej wersji z zeszłego roku też była lipa, nie? To były słabe wygrane. dziesięć tysięcy, dziesięć tysięcy, no i tu znowu nic, a tu lampki.
Mhm. Nic się nie zmieniło. Na święta chcą nam jeszcze nas ogolić.
Kurde, z kasy. Ciuchcia, łyżwa, stroik, renifer, skarpeta, anioł, co tam? Szyszki,
Sopla.
kartka, świeca, kula, dzwonek,
Choinka.
No i co? I gdzie jest znowu ta gwiazda?
Nie ma, widzicie. Następne pustaki.
Ale jaja. Ładny ten test, nie? dziesięć, trzydzieści, trzysta, trzysta, sto, sto i tu nic. A tu prezent i też nic nie warty ten prezent.
Ja nie mogę. Zdrapka z numerem jedenastym, słuchajcie. Jedenasta zdrapka.
Łyżwa. Kożuch, lizak. Ajajajajaj, gdzie ta gwiazda?
Gdzie ta gwiazda? To jest...
Jest gwiazda, za dziesięć złotych. No kurde, nie. To więcej nie można wygrać w tej zdrapce?
Tylko dziesięć?
Jest druga. dwadzieścia złotych. Tu już nie ma trzeciej, czyli mamy tutaj dwadzieścia złotych. Jeszcze może tu coś wpadnie. trzysta, trzysta, tysiąc, tysiąc. dwadzieścia złotych.
Zdrapka z numerem dwunastym.
Dzwonek. Jest gwiazda. Czy będzie więcej? Jedna gwiazda jest. No tylko jedna. Słabo.
Naprawdę słabo.
Najwyższa wygrana, kurde, dwadzieścia złotych w zdrapce. Co to jest? O. Ale ogólnie no,
No fajnie się drapie, nie?
Co tu mamy? Stuwa, stuwa, dziesięć, dziesięć. Tutaj nie ma nic. Cicho, a ta gwiazda?
Gwiazda z numerem czwartym.
dziesięć złotych.
Ja. Zdrapa z numerem, słuchajcie, trzynastym.
Skarpeta. Anioł. Renifer. Bęben. Dzwonek.
Choinka.
Sanie. Karty. Trąbka. Czapka. Skrzat. Kożuch.
Kula.
Sople. Skrzat. Kominek. Świeca.
Ciuchcia.
Piernik. Lizak.
Łyżwa.
W bonusie. W bonusie, co my mamy w bonusie? trzydzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, dziesięć, dziesięć, czyli tutaj nic. A tutaj mamy sweter.
Boże, tyle. Nie, moi drodzy, moi drodzy, resztę, resztę sobie zobaczycie, tam drugą połowę paczki sobie zobaczycie u Zdrapuni na kanale. A u mnie wygrały na trzynaście zdrapek.
Wygrała zdrapka z numerem siedem, z numerem osiem, z numerem jedenaście i z numerem dwanaście, czyli
tak tutaj pochowali te wygrane, że po dwie zdrapki trzeba brać, nie? Ciągiem.
Po dwie zdrapki trzeba brać ciągiem. Siódemka, ósemka, jedenastka, dwunastka i zobaczcie, nie? E, trzynaście zdrapek, sto trzydzieści złotych, a my mamy tutaj tak. My mamy tu dziesięć, a tu też mamy dziesięć, to jest dwadzieścia, e, trzydzieści,
pięćdziesiąt złotych. pięćdziesiąt złotych mamy odzyskane ze stu trzydziestu wydane, osiemdziesiąt złotych w plecy. trzynaście zdrapek, sto trzydzieści złotych, mamy pięćdziesiąt, osiemdziesiąt złotych w plecy. Dajcie łapkę w górę i zapraszam Was do Zdrapuni, bo Zdrapunia zdrapie kolejne zdrapki od czternastej do dwudziestej piątej. Także zapraszam do Zdrapuni. Na razie, cześć. Napiszcie w komentarzu, ile zdrapek ście kupili i ile ście odzyskali, bo na pewno wtopicie.